Dobry, nie wiem, czy to działa już. Zobaczymy. Działa. Małe wideo z dedykacją dla dziadka Benka. Na rybach jestem. Także takie łowienie i kręcenie wideo to nie idzie za dobrze, ale mam tu o przynętę. Na spinning. Żyłkę nową założyłem, bo mi się plątała. To nie moja wędka, tu od chłopaków pożyczyłem, ale myślę, że mi znowu pożyczą następny tydzień za wymianę żyłki. Także może coś złowię, świeże jedzonko zawsze, zawsze fajnie, nie? Lepiej. No i powoli. Panie, biorą? Nie biorą, panie. Gdzie tam biorą? I do domu idą. Ale nic nie dają. O panie, ale rzut. Co pan jadł dzisiaj? No, jakaś żaglówka wpływa. Zaraz zrobię wideo. O. Mam nadzieję, że to jeszcze kręci cały czas. A, to mój kolega tu, znajomy. No proszę. <laughs> No, tak się żyje, no to kolega z pomostu. <laughs> No nic, no to pozdrawiam. Ja łowię dalej.